Odświeżone sale, nowe wyposażenie i pomoce naukowe, które sprawią, że nauka geografii czy biologii będzie łatwiejsza i przyjemniejsza. Aż 4 mysłowickie szkoły zyskały w tym roku nowoczesne, zielone pracownie. Zielona pracownia to dwa kompatybilne konkursy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, odpowiednio na stworzenie projektu i wykonanie pracowni nauk przyrodniczych. W pierwszym z nich biorą udział placówki oświatowe, w drugim prowadzące je gminy. Dzięki zwycięstwu w obu konkursach Mysłowicka Trójka i Piętnastka oraz szkoły sportowa i specjalna zyskały pracownie za około 60 tysięcy złotych każda. Te środki pozwoliły na remonty i wyposażenie klas, ale przede wszystkim na zakup pomocy naukowych jak tablice interaktywne, tablety, mikroskopy wraz z preparatami, gry edukacyjne, mapy i globusy, czy modele astronomiczne i anatomiczne, które z pewnością uatrakcyjnią naukę.
Mamy modele komórek, i to komórki zwierzęcej, i bakteryjnej, i roślinnej. Mamy nasz DNA, czyli tą podwójną helisę, również model, więc łatwo zaobserwować to połączenie par, które przebiega prawidłowo. Mamy model człowieka.
Choćby ten model serca, choćby stworzenie czy tam ułożenie tego modelu szkieletowego z tych malutkich elementów, to już ta praktyka, ten kontakt z tymi pomocami na pewno ułatwią pracę. I szybciej to dzieci przyswoją, bo biologia jest trudnym przedmiotem.
Pomysły na zagospodarowanie tych przestrzeni były różne. Pracownię w szkole podstawowej nr 15 uzupełnił wykonany przez nauczycielki mural. Szkoła sportowa stworzyła wielką mapę Polski, na której zaznaczane będą miejsca odwiedzone przez szkolne koło krajoznawczo-turystyczne. W szkole specjalnej w nowej klasie będą odbywały się dodatkowe zajęcia przyrodniczo-geograficzne.
Wszystko po to, żeby właśnie dzieci rozwijały swoją wiedzę z zakresu edukacji ekologicznej, ochrony przyrody, a także poznały wartość samej przyrody.
W aranżację nowych pracowni zaangażowane były całe społeczności szkolne, dzięki czemu udało się stworzyć miejsca, do których dzieciaki przychodzą z przyjemnością.
Nie mogły się już doczekać. Jak widziały, jak ta pracownia się tworzy, to wręcz już tu przy drzwiach stały i czekały na otwarcie tej pracowni.
Teraz uczniowie będą grać w gry edukacyjne, oglądać z bliska mikroorganizmy czy szkielet człowieka, a 45 minut lekcyjnych będzie mijać w okamgnieniu. Bo zielone pracownie to nie tylko nowa przestrzeń do nauki, ale i ciekawe lekcje, które być może zaowocują nowymi pasjami młodych ludzi.